Cześć! Zaczynamy matematyczny must have ósmoklasisty. Zapraszam do wspólnego utrwalania wiedzy. Ułamki dziesiętne to ułamki o mianownikach dziesięć, sto, tysiąc i tak dalej. Ułamki te można zapisać w dziesiątkowym systemie pozycyjnym, używając przecinka do oddzielenia części całkowitej od części ułamkowej. dwa to cyfra całości. trzy to cyfra części dziesiętnych. cztery to cyfra części setnych. pięć to cyfra części tysięcznych, a sześć to cyfra części dziesięciotysięcznych. Na końcu ułamka dziesiętnego można dopisać dowolnie dużo zer, a wartość ułamka się nie zmieni. Każdy ułamek zwykły możemy zamienić na ułamek dziesiętny skończony lub ułamek dziesiętny nieskończony okresowy. Ale jak to zrobić? Mamy na to dwa sposoby. Aby zamienić ułamek zwykły na dziesiętny, możemy rozszerzyć ułamek zwykły w taki sposób, aby w mianowniku otrzymać dziesięć, sto lub tysiąc, a następnie zapisać go w postaci dziesiętnej. Jeśli trudne jest doprowadzenie do mianownika dziesięć, sto lub tysiąc, aby zamienić ułamek zwykły na dziesiętny, możemy też podzielić licznik przez mianownik. Aby zamienić ułamek dziesiętny na zwykły, zapisujemy go w postaci ułamka o mianowniku dziesięć, sto lub tysiąc, a następnie przedstawiamy go w postaci nieskracalnej. Zapisz podane ułamki zwykłe w postaci dziesiętnej, a ułamki dziesiętne w postaci ułamków zwykłych.
W matematyce czy życiu codziennym nie zawsze podajemy wartości dokładne. Często wystarcza nam ich przybliżenie do określonej liczby miejsc po przecinku. Jeśli zaokrąglamy do jednej cyfry po przecinku, czyli do części dziesiętnych, to o wyniku zaokrąglenia decyduje druga cyfra po przecinku. Gdy jest to liczba od zera do czterech, to wszystkie cyfry po cyfrze części dziesiętnych odrzucamy, a te przed zostawiamy bez zmian. Jeśli natomiast druga cyfra po przecinku to liczba od pięciu do dziewięciu, to cyfrę części dziesiętnych zwiększamy o jeden, a pozostałe cyfry odrzucamy. Podobnie postępujemy przy zaokrąglaniu z dokładnością do innych miejsc. Podane liczby zaokrąglij z dokładnością do części setnych. Aby porównać dwa ułamki dziesiętne, porównujemy kolejno ich całości, części dziesiętne, setne, tysięczne i tak dalej. Między poniższe pary liczb wstaw odpowiedni znak. I na tym kończymy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmików z serii Matematyczny Must Have ósmoklasisty.